No hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Better Than Wolves. Bardzo mocno wam dziękuję za tak ciepłe przyjęcie tej serii. Pobiliście chyba wszelkie rekordy na moim kanale, także raz jeszcze bardzo, bardzo mocno dziękuję. No i gratuluję wam spostrzegawczości, <laughs> że zauważyliście, że te bale się podpaliły w momencie, kiedy wracałem w nocy. Ja tego nie zauważyłem, dopiero później na nagraniu sobie zdałem sprawę. No i prawie dostałem zawału, jak one tutaj spadły w nocy, kiedy ja sobie stałem i spokojnie dorzucałem do ogniska. Mamy już dzień, udało się nas przetrwać, nic mi tutaj nie przyszło, nie wiem, czy to się ugotowało, zaraz się przekonamy. W każdym bądź razie tak, rozwalamy tą ziemię, nie wiem, czy te kawałki drzewa da się rozwalić, czy one się muszą wypalić, zgaduję, że lepiej je zostawić, niech się wypalą, ale zobaczymy. Zrobimy sobie też, o, zrobimy sobie też maczugę z dwóch patyków, z kości również mogę zrobić, dziękuję za tutaj napisanie mi, ale zostawię sobie to na haczyki wędkarskie. Łuk podobno mogę rozebrać. Tak jest, dostajemy w jeden kawałek tego, także w sumie fajnie, zrobimy sobie na pewno topór jeden, czy mam patyk? Tak, zrobimy sobie jeden topór, który się na pewno przyda. Mamy też maczugę, czy tam pałkę, jak zwał, tak zwał. Czy to się zrobiło? Szczerze mówiąc nie wiem, ale ognisko się dopala, najwyżej to na chwilę zostawimy. Więc jaki jest cel na dzisiaj? Przede wszystkim zobaczmy, czy tu się żaden creeper nie kręci, widzę, że chyba nie. Jest krowa, są pająki, które już raczej agresywne być nie powinny. Jest szkielet, kurde, jest w wodzie. Ach, dobra, to nie chcemy tam za bardzo podchodzić. Widzę sieć, widzę nawet dwie sieci, więc fajnie. Idziemy po sieci, zbieramy sieci, będą nam one oczywiście dzisiaj bardzo potrzebne, ponieważ chcemy jakkolwiek sprogresować, także zbieramy sieci. Będziemy też musieli odbudować sobie naszą jamę. O, widzę kości. Wiecie co, ja po te kości bym nawet, że chciał zejść. Zjemy sobie również tą wilczyznę, która o, nawet nie daje tak mało, jak myślałem. Mamy strzałę, w ogóle zakażoną strzałę. Rotet, czy tam gnijącą strzałę, coś takiego bardziej może w ten deseń. E, ojć, kurde, marnowałem, no ale dobra. Powoli mi się właśnie kończy ten dirt do usypywania sobie e, właśnie pod górę wyjść, także nie fajnie. Okej, pająk jest żywy. Dobrze by go było zabić, dobra, zabijemy go. Może on nas, o kurde, może on nas nie zabije, zapomniałem, że one podskakują. No chodź tu, no chodź tu, będziesz mi potrzebny. O, dał, dał nić, bardzo fajnie. E, tutaj kolejna, tam niżej jest druga, więc czy tam wyżej, zaraz sobie ją zbierzemy. E, czyli dzisiaj chcemy zebrać nić, chcemy zebrać jak najwięcej żywności oraz chcemy zebrać, e, zbudować sobie nową jamę. No i kolejnym naszym celem będzie zdobycie gliny. E, musimy się przejść po okolicy, zdobyć trochę gliny, no i najlepiej byłoby w tym celu zrobić sobie łopatę kamienną. E, no i po co nam to będzie? Oczywiście potrzebujemy też usyp zrobić specjalny. Czy jestem w stanie to tak zebrać? No pewnie nie.
Oj kurczę, przypadkowo pobiegłem szybciej, zapomniałem, że jest na to bind, muszę sobie go wyłączyć. Tutaj jest druga. No i oczywiście piece. Piece to będzie kolejny cel. Zróbmy sobie, mm, tak, zróbmy sobie tutaj ze żwiru podejście. Piece będą nam potrzebne. Do tego musimy wysuszyć cegły. No a cegły oczywiście robimy z gliny. Tutaj w okolicy na razie żadnej gliny nie widziałem, ale może gdzieś tutaj jest, będzie trzeba ją poszukać. Nie będzie to proste, no ale oczywiście się tym zajmiemy. Także ja troszeczkę tutaj wszystko przyspieszę, pójdę po jedzenie, po te nici wszystkie, które tutaj są w okolicy i zaczniemy, zrobimy jedną lub dwie łopaty, zaczniemy powoli kopać jamę pod nasz nowy dom. Dobra, jak widzicie, udało się wykopać jamę, mamy noc, na razie nie powiększałem tego w żaden sposób, wydaje mi się, że tak jest ok. Najwyżej będziemy się rozkopywać w boki, bo nie wiem, na ile sobie mogę pozwolić, żeby mi po prostu, wiecie, sufit nie spadł. Sporo mamy nici, właśnie, miałem jeszcze chyba delikatnie zmniejszyć dźwięk, żeby było trochę ciszej. Sporo lin się udało zebrać, tych nici w sensie, więc spoko. Chciałem poszydełkować trochę, żeby coś zacząć robić, ale nie znalazłem żadnych owiec i wełny. Ubiłem krowę, która mnie swoją drogą walnęła, no ale nie zabiła, także jest ok. Zjedzmy sobie jedno mięso, dorzućmy do ognia delikatnie. No i dobra, kości możemy wykorzystać, żeby zrobić sobie haczyk na wędkę. I teraz prawym przyciskiem myszy, jak klikamy, to jak widzicie, odpala nam się specjalna animacja, gdzie po prostu rzeźbimy w tej kości no haczyk. Rzeźbimy haczyk, żeby go mieć, także żeby zrobić wędkę, będziemy potrzebowali patyk, nić, no i właśnie ten haczyk i będziemy mieli wędkę. Nie wiem jeszcze, dlaczego mi proponowaliście, żebym łowił ryby podczas pełni. Może wtedy jest jakiś większy lód, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Zobaczymy. Dobra, dorzućmy trochę więcej kory, żeby to się paliło mniej więcej cały czas. E, Szkoda, że nie mam trzeciego mięsa, żeby do ogniska wrzucić, no ale mówi się trudno. Także na następny dzień wybieramy się na mały rekonesans e, i idziemy po glinę. Czekamy, aż będzie dzień i będzie super. Fajnie by też było poubijać parę potworów, jakichś pająków czy coś, żeby zdobyć jednak więcej tych nici, może jakieś oczy, no ale zobaczymy, co to będzie. Na razie w sumie to ognisko było niepotrzebne, nie wiem, czy ono mi wręcz opału nie zabiera z tego, no ale dobra.
Mówi się trudno, pierwsze błędy trzeba popełniać, szczególnie jak się gra i na bieżąco uczy. Także również dziękuję wam za wszystkie tutaj porady w komentarzach, bo było ich całkiem, całkiem sporo i było ich dużo, dużo przydatnych, także bardzo mocno raz jeszcze dziękuję. Jesteście mega przydatni <laughs> pod tym kątem. E, także no, trochę źle to zabrzmiało, ale naprawdę doceniam i dziękuję. No dobra, to ja sobie kończę robić haczyk, czekamy na dzień i lecimy na wyprawę po glinę. No dobra, mamy haczyk, mamy również dzień, więc zróbmy sobie wędkę. Chyba mniej więcej w któryś z tych sposobów. Tak jest, fishing rod, możemy zrobić wędkę. I wiecie co, zrobimy sobie tą wędkę. Niech ona już będzie w naszym ekwipunku. Nie wiem, czy mogę ją jakkolwiek tutaj zostawić, ale chyba nie. Zresztą na razie muszę wszystko nosić przy sobie. Będziemy potrzebowali czegoś do składowania przedmiotów, ale do tego potrzebna nam będzie oczywiście wełna. Zjedzmy sobie mięsko, wołowina się jeszcze robi. Możemy chyba wyjść, raczej na... O kurde, jednak cwaniak nas będzie atakował. Patrzcie, ten jest agresywny, a tamten nie. Kurde. Trochę mnie udziabał, mimo że nie bardzo chciałem, żeby mnie udziabał. Zróbmy sobie jeszcze jedną pałkę. Ale mamy oko pająka, mamy również sieć. Dobra, tego trzeba trochę poubijać. Kurde. No, ach, padaj. Super, kolejna pałka poszła. No mówi się trudno. Co my tam mamy? Tam mamy... Czy to jest zombie? Wygląda jak zombie, ale jakiś taki, mam wrażenie, lepszy zombie. I tutaj ten szkielet nie, nieszczęsny się pojawił. Yy, dobra, nie marnujemy czasu. Yy, lecimy szukać, chyba że się mięso zrobiło. Jeszcze tak szybko zerknę. Yy, tak, jedno się zrobiło, więc możemy sobie zabrać steka. Powinno nam to też trochę ułatwić regenerację. Mogłem to bardziej chyba w jednym miejscu wszystko robić. Czy ja potrzebuję jeszcze jedną pałkę? No przydałoby się, ale dobra, nie będziemy marnowali czasu. Lecimy szukać gliny. Staramy się oczywiście usypywać w jednym miejscu. Ok, tu był zombiak, ale padł. Zostawił po sobie zgniłe mięso, które no nie do końca nam będzie potrzebne, ale może się przydać. Zobaczcie, tutaj mamy całkiem nowe tereny, których jeszcze nie zbadałem, więc myślę, że może być ciekawie, chociaż glina bardziej w mokrych, że tak powiem, miejscach występowała, jak dobrze pamiętam. Także tutaj będzie trzeba uważać na to wszystko. Mamy wilka, z którym zadzierać na chwilę obecną chyba nie szczególnie chcemy. Mamy też sieć, po drodze ją zbiorę, jak będę wracał. Jest owca, bardzo dobrze. Wyrzućmy to gnijące mięso, chyba nie będzie mi potrzebne. Okej, są wilki, jest więcej wilków. Zróbmy sobie kolejną pałkę, ewentualnie topór. Wiecie co, zetniemy jedno drzewo, żeby zrobić sobie więcej patyków, bo topór mamy możliwość zrobienia tych wilków. Ja mnie chyba chciał wybić. Nie, to, to mięso nie dawało super dużo jedzenia, ale zawsze coś, więc powybijamy te wilki. Zużyję chyba do tego topór, tak mi się wydaje. Mam ograniczone zasoby oczywiście nici, Ale wiecie, to wszystko się może przydać. Dobra, dirt to sobie weźmiemy, przeróbmy, bo to się zawsze przydaje. Kora i to dobra, zróbmy sobie jeszcze jeden topór, który się oczywiście przyda do bicia. W razie czego powybijajmy te wilki, bo ja bym nie chciał, żeby one mnie tutaj zaskoczyły w pewnym momencie. Więc kurde, muszę pamiętać, że one podskakują i mogą mnie atakować. Dobra, dał dużo mięsa, to też jest bardzo dobrze. Wybijmy jeszcze tego, tam jest kurczak. Więc kurczaki może też byśmy chcieli wybić, żeby potencjalnie mieć więcej jedzenia. O, tutaj mamy jakieś pióro, prawdopodobnie wilk ubił e, kurczaka. Dobra, zaatakujmy go. Pamiętajmy, że one podskakują, więc na to trzeba uważać. Ta trawa też nie pomaga, bo trochę się wolniej przez to poruszamy. Dobra, straciliśmy topór, ale mamy mięso. Także bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Tak, musiałem sobie kichnąć. To jest krowa, więc jej atakować raczej nie chcemy. To jest chyba kurczak. Jego byśmy, jego byśmy potencjalnie... Kurde. Może pałką? O, no będzie tak biegać, nie? Koło nas. Co za cholerstwo. Dobra, na, na strzał padł. To też dobrze. I tu gdzieś była owca, z tego co widziałem, więc i kolejny kurczak, dokładnie. Chcemy to poubijać, potrzebujemy wełny, żeby zacząć szydełkować. To jest podstawa, tak jak wam mówiłem przed chwilą. Tego już wam nie będę ciął, zresztą trochę się rozgadałem, a to też czasami jest potrzebne, bo dużo z was mówi, że lubi, jak ja sobie tak pogadam jakieś głupoty w międzyczasie. E, dobra, wiecie co, może pałka? Ona będzie co? Będzie uciekać pewnie, tak? Aha, ty już wiesz, co się święci, ty już wiesz, co się święci. No dokładnie tak, pani owco. Mm. Chodź tu. Ona mi chyba nie kopnie, jak krowa. Dobra, dała mięso i dała wełnę, super. Mam nadzieję, że kolorowa wełna też e, umożliwia nam mm, szydełkowanie. Oby tak było, bo jak nie, to będzie lipa. Gdzieś tu widziałem więcej tych owiec, ale może być różnie. Mamy mniej więcej południe, także mamy około połowę dnia na zabawę jeszcze tutaj. E, no i chcemy gliny. Bagna. Ja nie wiem, czy bagna są, jakby wiecie, dobrym wyjściem, znaczy w ogóle dobrym pomysłem, żeby tam iść. Zobaczymy. To wszystko jest kwestią sporną oczywiście. Kolejny kurczak, też go chcemy ubić, bo czemu by nie. On oczywiście będzie uciekał przed nami. Dobra, na strzała toporkiem, chodź, pach. Super. Nie widzę owiec, co jest trochę mm, niepokojące, bo <laughs> będę ich potrzebował. No i bagna. Bagna mogą być dobre pod tym kątem, że na bagnach może być glina. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych kałamarnic i tego typu różnych rzeczy. Słyszałem w ogóle chyba lawę przed chwilą. Tak, słychać lawę, ewidentnie gdzieś tutaj jest lawa. No to szukamy gliny. To nie będzie takie proste.
Możemy też znaleźć rudę gliny, więc to też by było potencjalnie dobre, żeby znaleźć, ale na razie nic tutaj takiego nie widzę. E, to jest trzcina? To jest dobre pytanie, czy to jest trzcina? Chyba tak, chyba tak, tylko czy ja się chcę przeprawiać tą wodą? To jest też dobre pytanie. No nie do końca, chciałbym to obejść. Mam nadzieję, że te krowy mnie nie zaatakują. Jak widzicie, one wyjadają masakryczne ilości trawy, więc potencjalna hodowla nie byłaby taka prosta. Tu jest owca, którą oczywiście chcemy ubić. Dobra, świetnie. Mamy więcej mięsa, mamy kolejną... Kurde, one się chyba zezłościły na mnie trochę, przez to, że atakowałem ich zwierzaka obok. Tak to przynajmniej wyglądało, a nie chciałbym z krowami, uwierzcie mi, zadzierać. O, jest więcej owiec, świetnie. Tylko minus jest taki, że one są koło, koło kurcze krów. I to jest bardzo niedobrze, bo te krowy, jak widzicie się, w momencie, kiedy my zaatakujemy owce, bardzo mocno złoszczą. Mamy jeszcze trochę dnia, więc poszukajmy tej gliny, bo to jest podstawa do dalszego progresowania. Oczywiście, tak jak mówiłem, glinę trzeba będzie również w postaci cegieł wysuszyć, co nie jest takie proste, ale to jest chyba trzcina, którą dobrze by było tutaj, dobrze by tutaj było się zainteresować nią. Nie wiem, ile kalorii zużyję przepływając, ale postarajmy się zużyć jak najmniej. Ale dobra, trochę, trochę zużyjemy. No ale jedno mięso nam się jeszcze tam piecze. To jest na bank trzcina, więc super, że się udało ją znaleźć. Zabieramy oczywiście wszystko. E, dokładnie tak, dokładnie tak. Sugar canes i rods, czyli te mm, sadzonki, które sobie będziemy mogli wsadzić w ziemię. Muszę jeszcze dokładnie zobaczyć, jak się robi e, te, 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 te mm, właśnie rzeczy mm, z trzciny. Także zaraz się pewnie tym zajmę. No i czy my mamy jakąkolwiek glinę tutaj? To jest dobre pytanie, bo na chwilę obecną nie widzę nic. To jest bardzo niepokojące. Mógłbym jeszcze świnię ubić, ale o, dobra, więcej trzciny. To jest super, to jest super znalezisko. Na bagnach się mogą respić slajmy. Nie wiem, jak, jak tutaj slajmy są rozwiązane, czy one są bardzo e, upierdliwe. Zobaczymy. Dobra, dużo trzciny, bardzo fajnie. Będziemy ją sobie chcieli oczywiście w pobliżu zasadzić. No ale gliny niestety nigdzie nie widzę. No i to jest bardzo niepokojące. Dobra, będziemy powoli wracali, bo robi się e, późno. E, także wracamy do bazy, pieczemy mięso na trzy ogniska. W sumie zetniemy sobie jeszcze po drodze trochę drzewa. No dobra, ogniska zrobione, ogień rozpalony, można e, powkładać w sumie. Zróbmy najpierw z wilka, one chyba dają najmniej, jak mnie pamięć nie myli, także... Oj kurczę, rozwalił się nam patyk, a to nic nie szkodzi. Ten prawdopodobnie też się rozwalił, także musimy sobie zrobić kolejny. Te ogniska chyba warto cały czas trzymać wow, pod ogniem, że tak to nazwę.
żeby potem ich nie rozpalać na nowo, bo w ogóle nie wiem, czy da się je rozpalić na nowo później, wydaje mi się, że nie, ponieważ jak one się wypalą, to chyba je trzeba zniszczyć. Dlatego piece są tutaj super i piece będą potrzebne, no ale oczywiście do tego potrzebujemy gliny, której jak widzicie nie znalazłem, więc może pójdziemy w drugim kierunku tym razem. I to by było chyba sensowne. Nie zasadziłem tej trzciny po drodze, no bo niestety nie starczyło mi na to czasu. W ogóle tak, tu mamy, może posegregujmy delikatnie ekwipunek. Tu mamy cały dirt, tutaj mamy tak, jakiś gravel, czyli żwir, tutaj mamy e, tak, te trociny, korę, tutaj wełnę, to do zasadzenia, patyki, dobra, tutaj rzeczy użytkowe, tutaj to, no i jedzenie może na razie trzymajmy tutaj, będzie chyba ok. Niech się to wszystko robi. E, dobra, to również tutaj. Już widzicie, robią się pierwsze problemy z ekwipunkiem, co niestety nie jest dobre. E, I tak, ja sobie zrobiłem dwa skrzyżowane patyki i możemy wykorzystać chyba wełnę, dokładnie tak, do tego, żeby zacząć sobie szydełkować. Także można powiedzieć, że co? Lecimy sobie w ten sposób, pilnujemy ognia, klikamy prawy przycisk myszy, no i szydełkujemy piękną animację, która no, przypomina to, co przypomina. Komentarze dozwolone wszelkie, <laughs> z czym wam się to kojarzy, bo mi się kojarzy tylko z jedną rzeczą. Szkoda, że tak mało tej wełny, no ale niestety tam było dużo krów, które pilnowały owiec, ale jeszcze tam wrócimy oczywiście. E, także co, szydełkowanie przed nami, no i dzień kolejny i szukanie znowu gliny, no bo bez niej ciężko będzie jakkolwiek sprogresować dalej. E, może nawet wstanę trochę wcześniej, w sensie wyjdę trochę wcześniej z bazy, żeby zrobić wstęp pod ten usyp na suszenie, no bo oczywiście, żeby suszyć te cegły, e, no to potrzebujemy je, tak jak mówiłem, zrobić na jakiejś podstawce nad ziemią, tak żeby żaden, że tak powiem, potwór nam tam czy tam zwierzę nie weszło. E, z tego względu, bo jak wejdą, no to suszenie na nic, to cegły straca, stracimy, więc nie tędy droga, można powiedzieć. No i również pisaliście mi, że pająki dają sieci tam, gdzie są kury. Jeżeli w okolicy nie będzie kur, no to niestety po, po sieciach, także trzeba tutaj je oszczędzać. Także będziemy oszczędzali, zabijali pająki, jak tylko je będziemy widzieli. No i to tak naprawdę na chwilę obecną tyle. No dobra, mięso się robi, więc z trzciny w tym momencie udało się utkać pierwszy tutaj wełniany, no pierwszą wełnę tak naprawdę. I do czego nam to będzie potrzebne? Potrzebne nam to będzie do stworzenia no choćby podstawowej zbroi bądź śpiwora, ale nie to będzie naszą, że tak powiem, naszym celem. Znaczy celem będzie śpiwór, to podstawa. Nie wiem, czy ta zbroja będzie mi potrzebna, taka podstawowa czapka i wszystko zobaczymy. Trzcina. Z trzciny robimy coś takiego do tkania, znaczy tkania, układania, nie wiem jak to się zwie. Z tego sobie zasadzimy trzcinę, no ale właśnie z trzciny, jak widzicie, robimy sobie ten przedmiot, Wicker Weaving, który, o, mięso się zrobiło. Możemy sobie wsadzić też przy okazji kolejne i już wam dokończę, po co nam to będzie potrzebne. Tkamy podobnie jak za pomocą tych drutów, że tak to nazwę.
Dorzućmy ognia trochę, żeby tutaj cały czas to działało. No i to będzie nam potrzebne do zrobienia sobie pierwszego koszyka, w którym będziemy mogli składować jakieś przedmioty. No, jak widzicie sami, niestety już ekwipunek robi się coraz cięższy. W sensie, no mamy coraz więcej rzeczy i... O kurde, creeper. No i on sobie pewnie teraz stąd nie pójdzie, prawda? Dobra, no byle tutaj nie wszedł, to najważniejsze. Później sobie będziemy myśleć, jak sobie z nim poradzić. No w każdym bądź razie robimy mięso, tkamy, czy tam... No chyba tkamy z trzciny, nie wiem jak się w sumie dokładnie to mówi, zapomniałem słowa, może sobie później przypomnę. No i co? No i tak naprawdę czekamy na dzień, żeby szukać gliny. No dobra, creeper ubity i mamy hmm, siarkę? Czy coś ten deseń z niego? Dobra, mm, wypadałoby jeszcze szybko doładować opał, ale widzę, że potwory jeszcze nie wszystkie się pozabijały. Yy, o kurde, kolejny creeper. No dobra. Dobrze by go było tutaj gdzieś, wiecie co, zdetonować, żeby... O, i tego drugiego też. Żeby uzyskać z nich... E, no, wysadzaj się. Super. Żeby uzyskać z nich właśnie ziemię za darmo. O, troszkę mnie walnął, ale to nic nie szkodzi. Czy w okolicy jeszcze jakiś jest? No żadnego na razie nie widzę. O, wypaliło się to drzewo, także bardzo fajnie. No i jak widzicie, mamy w ten sposób za darmo bardzo dużo kawałków ziemi, które sobie możemy wykorzystać właśnie do tego, żeby zrobić te półpłytki, po których chodzimy. Także jest to bardzo przydatna sprawa. Później to będzie trzeba oczywiście jakoś załatać, ale, ale to się wszystko ogarnie. Mamy dzięki temu sporo, sporo dirtu, którym możemy sobie, możemy się podsadzać. Także dzień w pełni. Ja załaduję trochę opału do tych ognisk, no i pójdę szukać gliny gdzieś na ten kierunek. Muszę sobie tam zrobić jakąś chyba przeprawę rzeczną w miarę sensownie, więc moi drodzy, słyszymy się za momencik. Może się uda tą glinę znaleźć. No i moi drodzy, po drugiej stronie rzeki jest glina, a właściwie to jest chyba ta glina taka schowana w ziemi, więc za dużo z tego nie leci, bo po jednym chyba kawałku. Ale słuchajcie, zawsze to coś. O, no i właśnie padła nam łopata, także zróbmy sobie nową. Kamienie oczywiście posiadamy, także tak, zaraz topór nam również padnie, więc powoli, powoli zaczynają nam się kończyć nici, także nie jest ciekawie, ale jak widzicie, Jest glina, więc dobrze, będziemy w stanie zrobić pierwsze cegły i potencjalnie pierwszy piec. Nie wiem, czy zrobimy to dzisiaj. Być może zostawimy sobie to na następny odcinek. Dzisiaj zrobimy na pewno koszyk, bo mam już składniki, a właściwie surowce na no, dwa wytkane te jakby już kawałki pod kosz. Także jeszcze dwa utkać, czy tam mm, zrobić i będzie tak naprawdę wszystko gotowe. Także super, powolutku, powolutku do celu, powoli progresujemy, ale nie jest to też jakoś super łatwe. Powiem wam, że naprawdę ta gra wymaga mega skupienia w trakcie i nie jest to takie proste, jakby się mogło czasami wydawać, bo jeden malutki błąd, choćby z tą krową wtedy, jak ja ją uderzyłem, nie spodziewałem się, że ona mnie aż tak kopnie, chyba za cztery serduszka coś takiego mnie uderzyła, no to już się zastanawiałem, czy zaraz nie zginę, no bo no naprawdę nie spodziewałem się, że to będzie aż tak drastyczne. Mm, szkoda, że nie udało się znaleźć gliny gliny, tylko właśnie tą rudę gliny, bo, rudę gliny, bo to jest chyba ruda, jak dobrze kojarzę. No ale zawsze to coś. Mamy już szesnaście kawałków. Zaraz zobaczymy, jak się z tego cegły robi. Chyba z czterech kawałków ułożonych w rzędzie. Także zaraz sobie to zobaczymy. Wiem już, gdzie jest żelazo, po drodze zauważyłem. Oraz wiem, gdzie jest... Um, wiem, gdzie jest węgiel. Także bardzo spoko. Będziemy mieli jaskinię jedną do zwiedzenia, także jest ok. Myślę, że spoko. W ogóle ok, robi się już powolutku ciemno, także zaraz będziemy wracać. Te dni są naprawdę krótkie, także ten śpiwór też się nam przyda. Możemy sobie utkać powoli już wszystko pod ten śpiwór, także mm, też dobrze. Oczywiście to kolejną nić nam zużyje, no ale cóż, nie jest łatwo, jak mówiłem. dwadzieścia sześć gliny i jak się robi cegły? No zaraz się... Aha, z kawałka, dobra. Czyli nie jest źle, czyli potencjalnie dwadzieścia sześć kawałków, dwadzieścia sześć cegieł mamy. To jest już, myślę, dobry wynik. Tylko oczywiście będzie trzeba zrobić usyp. W sumie moglibyśmy to zrobić, żeby już powoli zaczęły się suszyć. E, może by to nie było takie głupie, żeby zacząć jeszcze dzisiaj. E, także zaraz sobie pomyślimy, tylko nie wiem, czy ja mam na tyle ziemi. Najwyżej sobie zaraz wykopiemy. W sumie ten creeper też troszeczkę pomógł. Mam trzydzieści jeden kawałków, tylko też by się przydało... Przydałoby się to tak zrobić, żeby nam nic, wiecie, nic tam nie weszło. No ale to zaraz pomyślę, jak to wszystko zrobić. Tutaj sobie zrobiłem, jak widzicie, przeprawę taką e, za pomocą drzewa, bo drzewo się nie zapada. Nie wiem, czy ono się w wodzie jakoś niszczy. Pewnie tak, bo autor tego moda tutaj mógł przewidzieć, podejrzewam, dosłownie wszystko. W tej wodzie chyba żadnych kałamarnic czy czegoś takiego nie widziałem, bo z tego, co mi wiadomo, są one dość niebezpieczne. Nie wiem, czy w dzień też, ale na pewno w nocy, także no trzeba tutaj uważać. Powoli też sobie już mniej więcej oczyściłem ścieżkę z tej trawy, która tutaj jest, jak widzicie. No i mam nadzieję, że jakieś jedzenie również nam się zrobiło. E, także co? Ja będę zaraz zastanawiał się, jak zrobić to miejsce na glinę. Mamy jeszcze trochę czasu. Zobaczymy też, czy się mięso zrobiło. Może przenieśmy to wszystko.
E, nie mamy pałki. Topór się też kończy, także nie fajnie. Co się zrobiło? Chyba... Nie, to jest dalej surowe. No żeż kurczę. A, masakra z tym. Dobra, mamy jeszcze trochę tej ziemi, więc zróbmy sobie to wszystko. E, I ja się zastanowię, jak tutaj sensownie zrobić ten nasyp. Dobra, wystarczy chyba po prostu zrobić coś takiego, że... Um, dobra, zróbmy w sumie wszystkie te cegły. Wystarczy chyba zrobić coś takiego, żeby nam potwory do środka nie weszły. Także oczyśćmy sobie tutaj delikatnie ten teren. Teraz też jeszcze by się wypadało trochę drewna zdobyć, żeby mieć potencjalnie opał. Dobra, zróbmy może coś takiego. Wydaje mi się, że na to mi wystarczy ziemi, żeby to jakoś sensownie usypać. Na razie może tyle. Powinno mi wystarczyć tej ziemi. Na półtora, z tego co kojarzę, potwory nie wchodzą. Jedyne, który tam wchodzi, to pająk chyba może tam wskoczyć na to. Tak mi się wydaje. No ale li- będę liczył na to, że po prostu on tam nie wejdzie i znajdzie sobie jakieś inne miejsce. No bo jak wejdzie, no to niestety <laughs> cegły tracimy. Na razie tyle. Mm, dobra, więc szybko jeszcze zabieramy się za drzewo. Trzeba zrobić nowy topór. Kończy nam się też powoli kamień, mm, także trzeba będzie uważać z tym wszystkim. Rozwalmy te liście, które nam tutaj trochę przeszkadzają. Trzeba podłożyć do pieców, bo będzie się robiło ciemno, także rozpalić jak najszybciej. Dobra, to powinno na razie wystarczyć. Zaraz pójdę po więcej. Liczę, że te... Okej, to zgasło całkowicie, więc będzie trzeba rozpalić je na nowo. Na szczęście mam patyki, także jest ok. Tutaj trzeba oczywiście wziąć pointy stick. Szkoda, że się to nie upiekło, no niestety, czasem tak to bywa. Rozpalamy, póki jeszcze nas gloom, że tak powiem, nie atakuje. Może się uda jeszcze wyjść po kawałek drzewa. Jak widzicie, tutaj wszystko jest na styk, dosłownie wszystko. I te cegły mogły zadecydować o tym, że potencjalnie bym zginął, no bo tak by też mogło być. Jedzenia mamy fajny zapas. Gdzie jest topór, który ja zrobiłem? Okej, jest tutaj. Zróbmy sobie więcej patyków, porobmy sobie to, żeby mieć potencjalnie więcej. E, dobra, zrobimy sobie jeszcze dwa ogniska, tylko ja szybko bym wyszedł, albo i nawet szybko nie wyjdę, bo jest już ciemno. Także dobra, e, będziemy operowali na tym jednym ognisku, mm, żeby nie zmarnować zbyt dużo opału. E, no i co, ja się biorę za tkanie kolejne tego, tej mm, plecionki, robienie tej plecionki właśnie, bo to w sumie chyba plecionka się nazywa poprawnie. W sumie możecie tutaj napisać w komentarzu, jak wiecie, będę oczywiście wdzięczny. E, także no, jest ciemniut, ciemniutko bardzo mocno, można powiedzieć, na tyle, że chyba ciężko jakkolwiek będzie wyjść. To mięso oczywiście nie da nam dużo kalorii, więc będzie trzeba mm, zrobić, no być może potencjalnie ten piec. E, cały dzień się cegły suszą, także raczej w następnym odcinku je sobie właśnie ogarniemy na piec. Być może zrobimy kill-off, e, pójdę pozbierać sieć poza nagraniem, jeżeli pozwolicie, żebym rozegrał jeden dzień. Jeżeli nie, no to jak chcecie, żebym rozgrywał je z wami na bieżąco, potencjalnie to ciął, no to też dajcie znać. E, zależy mi tutaj na waszej interakcji i na tym, żeby wam się to też dobrze oglądało, e, bo wiem, że pewnie przesuwacie dużo mojego gadania, ale jeżeli ktoś tutaj dotrwał, no to miło by było, gdyby napisał, co sądzi o tym, czy powinienem jednak gdzieś tam poza nagraniem jakiś taki powolny grind sobie robić, typu właśnie zbieranie tych sieci, opału, robienie jedzenia, czy jednak chcecie to mieć nagrane, ale powiedzmy tam, nie wiem, wycięte, przyspieszone, czy coś takiego. No bo też nie chciałbym, żeby później były jakieś głosy, że ja tutaj potencjalnie, nie wiem, oszukuję, czy sobie coś respię. No bo różnie to bywa, ludzie są różni, choć ja raczej nie preferuję takich rzeczy, bo wolę sobie grać na spokojnie i nie sprawia mi to wtedy żadnej satysfakcji, kiedy bym miał sobie odpalić jakieś game mody czy coś takiego. No bo wiecie jak jest. Dobra, możemy sobie zrobić pierwszy koszyk, moi drodzy. No i w sumie co? No postawimy go sobie chyba tutaj. I tu możemy, jak dobrze myślę, o kurde, nie, nie, nie. Wróć, pożar, pożar, pożar. Mm, nie może być tutaj, za blisko ogniska, więc będzie trzeba uważać. E, będę musiał jakieś miejsce zrobić i tutaj możemy do tego koszyka schować jeden przedmiot. Także, no widzicie jak to jest. E, zróbmy sobie jeszcze, mm, czekajcie, jak to się robiło chyba. A, w ten sposób, jednak niepotrzebna jest nić. E, możemy sobie utkać kolejny tutaj kawałek wełny, także fajnie. Nie wiem, czy te różne kolory wełny mi tutaj nie przeszkodzą, mam nadzieję, że nie. E, także ja sobie to oczywiście zrobię. No i moi drodzy, co? Wydaje mi się, że progres nawet względnie chyba dobry zaliczony. Trochę się nauczyłem, <laughs> trochę też nie. Także jeżeli wam się film podobał, no to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i komentarzy, o które prosiłem w trakcie filmu. Będę bardzo wdzięczny. Zrobiło się ciemno, trzeba dorzucić standardowo. Dorzućmy sobie trochę kory. No i zapraszam was do oglądania kolejnych. Raz jeszcze dziękuję za tak miłe przyjęcie. Trzymajcie się. No i do następnego. Hej!